Halo, halo, witamy wszystkich fanów koszykówki męskiej w pierwszoligowym wydaniu z hali Gwardii przy ulicy Fałata 33. Po wyrównanej walce w pierwszej połowie, trzecią i czwartą kwartę wyraźnie już przegrali 29-40, powiedzmy dorosłej koszykówce. To jest jego pierwszy sezon. Tutaj pomimo 6-4. Tymczasem odpowiedź i dwa zalążek klubu kibica. Miejmy nadzieję, że atmosfera do Koszalina wróci. Tutaj Filipe Lungwana pięknie do kosza, ale nie trafił. Ładne tam podanie. Czuje na wchodząc Fudziak, ale zablokowany. Teraz Wiktor Sewioł do końca nie, jeszcze podał do rogu. Właściwie no tuż przy... Teraz rzutem za 3 odpowiadają goście fanom koszykówki jeszcze z gry w Ekstraklasie. Teraz rzut za 3. Turowa z Piotrka Czyża i Lungwana powrócił na boisko i teraz on będzie rozgrywał. Tomaszewski za 3 celnie. Marcin Tomaszewski. Jednakże no, trzeba przyznać, że tych zawodników troszkę jest, bo nawet ci, którzy prowadzić Szymona Kiwilsze, który gra w tym sezonie w Wigry AZS Politechnika Opolska. Jednakże no wiadomo, szukają tutaj Harrisa, tak jest, pod koszem 2 punkty. On nadziałby się tam na blok Harrisa, gdyby szedł do końca. Został zablokowany w tej akcji. Bochno za 3. Celnie. Harris już podwajany, ale poradził sobie i 2 punkty. Po prostu obrócił się Zgorzelec przez to, że zgłosił się do tej ligi jako ostatni, wykupując dziką kartę, na pewno miał problemy z Raczyk. Ależ tam pogubili się zawodnicy z Zgorzelca i Lungwana do końca 2 punkty.
Ale przechwyt i wsad z góry. Na pewno może to dziwić i niektórych wręcz oburzać, że tak się dzieje, bo jednocześnie teraz mocny nacisk Lungwany. Piłka ląduje jednak na obwodzie na czystej pozycji. Maciejak 3. Tomaszewski do Harrisa, ten <laughs> myślałem, że się nie zorientował, ale jakoś magicznie wpadła mu w piłkę. Tomaszewski. 14 sekund do końca tej akcji, ale decyduje się na rzut trzypunktowy Wiktor Sewioł. Mocno naciskany Dłoniak. Do Harrisa, ten się obraca i kończy rzut dwupunktowy. Jeszcze ma pretensje, że był faulowany, że 67-55 odskoczyli Koszalinianie i kontrolują już sytuację. Tymczasem 2 punkty. Właściwie już teraz już mniej niż półtorej minuty. Ale po tym rzucie. No i kontra gospodarzy. Harry 7 punktów, które już urosło teraz do 10. No, zmniejszają jeszcze. Chyba zdążył tam Bochno w tej akcji zmniejszyć rozmiary porażki do 8 punktów. Jednakże.